Witam. Ogólnie nigdy tego oprócz poprzedniego filmu nie robię. I tak pomyślałem sobie, że nie wiem, czy wiecie, ale zbliżamy się do roku działalności na YouTubie, nie?
Tak.
No. Także, a że mojej żonie trochę ostatnio się nie chce, to tak pomyślałem, że poproszę was o subskrypcję, żeby jej się zachciało. Dobijmy w ten rok do 4 koła. Tylko weźcie sobie, obejrzyjcie nasz kanał. Tak?
Tak, poproszę.
No. <laughs> I jak stwierdzicie, że jest spoko, to kliknijcie. My jedziemy na nagrywki i w niedzielę będziecie mogli oglądać to, co obejrzymy. Jedziemy moim ulubionym Mercedesem.
A ja mam też wziąć?
Jak musisz. Dobra, dzięki, nara.